Witam. Dziś podzielę się swoimi przemyśleniami na temat słowa. Otóż można znaleźć taki cytat albo usłyszeć, że słowo zdolne jest rozdzielić szpik od kości. Jest to bardzo ciekawa wizja, ciekawe spostrzeżenie. Teraz opowiem historię o pewnym mędrcu, gdyż żył pewien mędrzec, który podążał w głąb siebie. Penetrował on świat wewnątrz siebie, aż doszedł do ostatniego punktu tej podróży, w którym uświadomił sobie, że nie może pójść już dalej, bo w miejscu, w którym jest, jest wszystko. Jest to miejsce, które postanowił nazwać ja. I w tym miejscu postanowił zamieszkać. Postanowił osiedlić się tam i postanowił utożsamić się z tym, co tam jest. Odkrył tam, że istnieje tam świat, którego nie idzie opisać słowami. Świat poza formą, świat poza wyobrażeniem. Jednak doświadczalny dla każdego z nas. Ten mędrzec postanowił, że będzie spoglądał na świat, który od dzieciństwa widział, lecz postanowił użyć słowa, aby postawić granicę pomiędzy tym, co odkrył wewnątrz, a tym, co widzi na zewnątrz. I mędrzec ten przez resztę swojego życia codziennie witał się z tym światem. Mówił takie słowa: witaj, widzenie świata. W tym pięknym dniu obejmę wszystko, co do mnie przyślesz, co do mnie przyprowadzisz i będę błogosławił to swoją mocą i swoją miłością. Cieszę się, że mogłem rozpoznać to, że jesteś widzeniem, jesteś neutralny w swej naturze. Dziękuję, że tak dobrze odzwierciedlałeś jako świat to, co jest we mnie, abym mógł celnie i precyzyjnie dotrzeć do miejsca, w którym jestem teraz. Taka jest historia tego mędrca, który przeżył resztę życia w piękny, spokojny sposób. Był on pełen pokoju i miłości i radości. Ponownie zachęcam każdego, aby odkrywał duchową przestrzeń lub jakkolwiek inaczej, w jakąkolwiek inną formę by tego nie ubrać, w jakiekolwiek słowo, aby odkrywać to, co jest w nas. Zachęcam do tego każdego. Dziękuję i pozdrawiam.